3 lutego 2024 roku. Na ciepłomierzu 12 stopni w Szczecinie, jak widać na termometrze. Trochę wieje i pszczółki fruwają. W tym są dwie rodziny i obydwie mają się dobrze, jak na razie. Jak na razie wszystkie przeżyły. Do środka nie zaglądam. Nie ma takiej potrzeby. Także jesteśmy dobrej myśli. Czekamy, co będzie dalej. Na razie jest dobrze.